Siemaneczko, na początku chciałbym wam bardzo podziękować za to, jak został odebrany poprzedni materiał. Uzyskał on prawie trzy i pół tysiąca wyświetleń, ponad siedemdziesiąt łapek w górę oraz zachęcił do zostawienia subskrypcji dwadzieścia sześć nowych osób. A teraz nie przedłużając, przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka, czyli budowy komputera dla mojej dziewczyny. Pierwszym podzespołem była obudowa taka sama jak moja, czyli Logic Portos Mini, gdyż była tania, biała i miała trzy wentylatory R G B w zestawie. Następnie podczas wieczornego scrollowania O L X natrafiłem na fajny zasilacz Cooler Mastera o mocy pięćset watów, którego cenę zbiłem o piętnaście złotych i zakupiłem go finalnie za pięćdziesiąt pięć złotych. Następnie natrafiłem na ofertę procesora A M D Ryzen pięć tysiąc sześćset X, który wydajnościowo jest niemal identyczny co Ryzen pięć dwa tysiące sześćset. Został on zakupiony za sto czterdzieści pięć złotych, a w tej cenie na próżno szukać modelu dwa tysiące sześćset. Kolejnym podzespołem były dwie kostki ramu D D R cztery o łącznej pojemności szesnastu gigabajtów, które zakupiłem za dziewięćdziesiąt złotych. Dysk, na jaki postawiłem w tym komputerze, to dysk M dwa N V M E firmy Kioxia o pojemności dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, który zapewni fajne prędkości oraz bez problemu pomieści system i kilka gierek. Karta graficzna, która znajdzie się w tym zestawie, to M S I Gaming G T X dziewięćset siedemdziesiąt cztery gigabajty, którą kupiłem za sto siedemdziesiąt złotych, czyli naprawdę była to dobra cena jak za oferowaną przez nią wydajność. Początkową płytą główną miał być Asus A trzysta dwadzieścia M K, którą kupiłem za sto siedemdziesiąt złotych na Allegro, ale przyszła ona uszkodzona, więc zwróciłem ją do sprzedawcy i zakupiłem Asusa A trzysta dwadzieścia M A na O L X-ie za sto osiemdziesiąt pięć złotych. I wiem, że lepiej byłoby kupić jakąś płytę główną na chipsecie B, ale przez okres dwóch i pół tygodnia, w jakim zamawiałem części do tego komputera, nie znalazłem ani jednej płyty B w dobrej cenie. Co do chłodzenia, zamontowałem w tym komputerze chłodzenie iGo Ice dwieście Pro, które zakupiłem na Ali za dość śmieszną cenę osiem złotych, a w tych pieniądzach ciężko o jakiekolwiek chłodzenie nieboksowe. Teraz macie na ekranie podsumowanie kosztów i komponentów bez kosztów wysyłek, więc jeśli kogoś to interesuje, to może zatrzymać film i przyjrzeć się temu. Komputer prezentuje się następująco, a co do osiągów, to jeszcze go nie testowaliśmy, ale będzie on używany jedynie do przeglądania internetu i zagrania czasami razem w Fortnite'a albo jakąś inną gierkę. Jeśli chcesz docenić to, co robię, to możesz zostawić łapkę w górę, subika oraz komentarz dla zasięgu. Z góry dzięki. I do zobaczenia w kolejnym odcineczku.